Witam serdecznie na kolejnych zajęciach ze zdrowego kręgosłupa. <clears throat> Niestety pomieszczenie jest tutaj malutkie do filmowania i wiem, że kamerka nie obejmuje wszystkiego. W ostatnim filmiku widać było, że część ujęć była przycięta. Postaram się pokazać tak ćwiczenia, żeby wszystko dokładnie widzieć. I zanim przejdziemy do ćwiczeń, może wyjaśnię jedną bardzo istotną rzecz, z czego się biorą bóle kręgosłupa najczęściej. Najczęściej bóle kręgosłupa biorą się, to jest już, już wspominałem wcześniej, od nieprawidłowej pozycji naszego kręgosłupa podczas dnia, a mianowicie od yy, zaniku lordozy lędźwiowej poprzez ciągłe pochylanie się do przodu, tak? Czyli jeżeli <clears throat> wykonujemy wszelkie prace z takim o pochyleniem, tak, lordoza nam zanika. Ta lordoza powstała na skutek ewolucji. W momencie, kiedy zaczęliśmy przechodzić do pozycji wyprostowanej, z pozycji pochylonej, stała się naszym amortyzatorem. Czyli jeżeli zaczęliśmy się prostować, tak, to ta lordoza działa jak taka sprężyna, która nam utrzymuje elastyczność naszej pozycji. I jeżeli ona jest cały czas w zaniku, w pochyleniu jesteśmy, to dzieją się bardzo niedobre rzeczy. Yy, mogą powstawać tutaj urazy na skutek długotrwałego takiego pochylenia i wygięcia kręgosłupa. Na początku tego nie czujemy, dopiero po paru godzinach takiej pozycji możemy czuć bóle w odcinku lędźwiowym, czasami w odcinku lędźwiowo-krzyżowym, czyli tym niższym jeszcze. I może wyjaśnię, w czym problem. Problem polega na tym, wyobraźmy sobie, jak wygląda nasz kręgosłup. Tak? Nasz kręgosłup wygląda w taki sposób, że mamy kręgi i pomiędzy kręgami mamy taką poduchę, którą nazywamy dyskiem. Może pokażę teraz z boku, co się dzieje w momencie pochylenia. W momencie pochylenia się do przodu, tak, jak pochylamy się do przodu, z przodu nam ten, ta poducha się spłaszcza, z tyłu się wypycha, tak? Może dojść nawet do lekkiego wysunięcia się tej poduchy, wybrzuszenia z tyłu i mocniejszego ucisku na nerwy. I w momencie, kiedy, aha, jeszcze oprócz tego tutaj mamy taki aparat mięśniowo-więzadłowy yy, z tyłu kręgosłupa, który jest nadmiernie rozciągany. I tutaj również mogą się pojawiać mikrourazy. I teraz problem polega na tym, że jeżeli nam się to utrwali, to w momencie wyprostu zaczynamy odczuwać ból. Dlatego czasami spotykamy takie osoby, które chodzą w takim lekkim przygarbieniu, pochyleniu, unikają bólu, tak?
Taki pan, który się nazywał Mackenzie, odkrył w pewnym momencie swojego, swojej kariery jako fizjoterapeuta ciekawą zależność. Przyszedł do niego pacjent, który nie mógł ustać prosto, miał poważne bóle kręgosłupa i powiedział do pacjenta, że poczekał, położył się na chwilę na leżance, zaraz wróci do niego. W tych czasach, kiedy akurat doszło do tego odkrycia, no, bardzo popularne były inne metody leczenia, typu temperaturą, typu jakieś prądy, terapia manualna i tak dalej. No ale po pięciu minutach pan Mackenzie wrócił do swojego pacjenta i zobaczył, że pacjent leży na brzuchu i pyta się pacjenta, jak się czuje. On mówi, że się nigdy lepiej nie czuł, że czuje się świetnie, nie? No tak? Zwrócił uwagę, jak może się czuć świetnie, przed chwilą widział pacjenta, który nie czuł się świetnie, tak? Co się okazało? Okazało się, że pacjent położył się na leżance na brzuchu z uniesionym tułowiem do góry. Co się stało? Kręgosłup wrócił z pozycji, którą przed chwilą pokazywałem, tak, czyli tego takiego pochylenia i ściśnięcia tego dysku do pozycji przeciwstawnej. I ten dysk zaczął się z powrotem ustawiać na swoim miejscu, tak? Także ta pozycja spowodowała, że nastąpiła ulga w bólu. Ta ulga się utrzymała yy, dosyć długo i przez kolejne dni, jak pacjent wykonywał właśnie takie ćwiczenie, okazało się, że wyszedł z bólu. Może pokażemy, o co chodzi. Pozycja wygląda w ten sposób, że kładziemy się na brzuchu i teraz w zależności od tego, yy, czy występuje ból, czy nie występuje ból, czy chcemy tylko sobie poćwiczyć, tak żeby jakby zapobiegać tak yy, profilaktycznie bólom, to jeżeli występuje ból, to oczywiście to uniesienie jest delikatne, tak? Kładziemy dłonie, ściągamy barki w dół, łokcie bliżej siebie i podnosimy się do góry. Jeżeli tu występuje ból, to tylko idziemy do granicy takiej, w której czujemy jeszcze komfort. Nigdy nie przekraczamy granicy, w której czujemy kłujący ból, tak? Czyli jeżeli czujemy komfort, możemy się rozciągać dalej, podnosimy się wyżej. Jeżeli nadal czujemy, że wszystko jest ok, możemy podnieść się jeszcze wyżej, tak? Hop. Jeżeli to nam nie sprawia trudności, to możemy podnieść się całkiem wysoko, ale bez odrywania bioder, tak żeby nie przeciążać jeszcze mocniej odcinka lędźwiowego, tylko go rozciągać i ustawiać wszystko na swoje miejsce. Więc teraz dajemy troszkę ręce do przodu, podnosimy się do góry, ale trzymamy cały czas biodra przyciśnięte do maty. Możemy się nawet przespacerować, tak, dłońmi w kierunku bioder i utrzymać pozycję. I teraz tak, możemy jeszcze robić dodatkowo ćwiczenie, które będzie polegało na tym, że będziemy Yy, zgodnie z oddechem wykonywać ruch w dół, ruch w górę, czyli schodzimy sobie tak w dół, robimy wydech, tak, idziemy do góry, wdech, schodzimy w dół na przedramiona, wydech, idziemy do góry, wdech i robimy znowu wydech i wdech, i wydech, i wdech. Powtarzamy takie ćwiczenie około dziesięciu razy, ewentualnie trzydzieści sekund do minuty i robimy takich serii trzy do pięciu. Tak? To jest bardzo dobre ćwiczenie na, na to, ażeby po całym dniu tego pochylania się ten kręgosłup ustawić ponownie we właściwym położeniu, żeby te wszelkie napięcia wynikające z pochylenia się no, zredukować i zredukować ból. To jest takie pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, z tych pozycji proponuję nie wstawać gwałtownie do góry, tylko przekręcić się na bok, tak? Drugie ćwiczenie to jest takie tradycyjne ćwiczenie, tak zwane kocie grzbiety. Tak? Czyli kocie grzbiety, czyli wyprężenie z wydechem grzbietu w górę i na wdechu grzbiet idzie w dół. Wydech, wdech, wydech, wdech. Oczywiście to ćwiczenie jest dla osób, które nie mają większych problemów z kręgosłupem, po prostu chodzi o mobilność, bo gdyby był problem poprzedniego typu, gdyby ten dysk się wysuwał, to generalnie unikamy w tym okresie, kiedy mamy te bóle wynikające właśnie z wysuwania się, uwypuklenia dysku, staramy się unikać wszelkich tego typu rzeczy, tak? Czyli wypinania grzbietu, bo ponieważ jeszcze bardziej po prostu działamy wypychająco. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać mobilność i chcemy, żeby kręgosłup był zdrowy, a mamy jeszcze w miarę zdrowy kręgosłup, to jest jak najbardziej wskazany ten ruch, tak? Taki koci ruch, grzbiet góra-dół. Podwijamy kość ogonową oczywiście i tutaj praca z bioder jest. Także polecam to ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie, mam nadzieję, że się zmieszczę tutaj, bo to już będę na całej długości wykonywał ćwiczenie. Może troszeczkę ręce po prostu nie będę tak daleko do przodu wysuwał. Podnosimy się do góry, hop, spacerujemy dłońmi i teraz gwałtownie puszczając podpór dłońmi lecimy tułowiem do przodu, tak jakbyśmy mieli upaść na twarz, ale nie upadniemy, tak? Nie o to chodzi, żeby sobie tutaj zrobić bokserski nos, tylko chodzi o to, ażeby popracowały nam mięśnie grzbietu. Puszczamy teraz ten podpór, hop, ręce idą do przodu, ja do końca nie będę ich prostował, bo mam tutaj szafki, ale teraz wchodzimy do takiej kołyski, hop, i w momencie zatrzymania kołyski ponownie kładziemy dłonie, unosimy się do góry, biodra przylegają i ponownie puszczamy, hop, Idziemy do góry i ostatni raz. Przytrzymamy. Oczywiście również ćwiczenie wykonujemy, pokazałem trzy razy, natomiast wykonywać możemy je wielokrotnie, na ile czujemy się na siłach, tak, żebyśmy też nie przesadzili. Kolejne ćwiczenie, które warto wykonywać, to taka hiperkorekta pozycji. Do tego wykorzystamy krzesełko, żeby może pokazać troszkę z boku, jak to wygląda. Siadamy sobie na krześle i teraz będziemy pracować grzbietem w taki sposób, że będziemy wypinać grzbiet tak jak w kocich grzbietach i wracać tak z powrotem grzbietem w powiększenie tej lordozy tutaj. Chcemy maksymalnie wypchnąć lordozę tutaj do przodu w odcinku lędźwiowym, tak? Chcemy jak największe zagłębienie zrobić z tyłu. I ponownie raz, zaokrąglenie i jak największa lordoza. Tak, wdech i wydech. Tak, wdech i wydech. Wdech. Pogłębiamy i wydech. I później korygujemy do środka. Tak, czyli już nie pogłębiamy maksymalnie. Hop, ustawiamy w naturalny sposób, lekka lordoza, taka jaka powinna być, już bez przesady w jedną ani w drugą stronę. I staram się zapamiętać tę pozycję, bo w takiej pozycji powinniśmy siedzieć przy biurku, przy komputerze. Oczywiście wszelkie ekrany powinny być ustawione na wysokości oczu, na wysokości głowy, nie tak, żebyśmy się pochylali, zadzierali głowę, tylko staramy się patrzeć przed siebie. Ok? To jest kolejna propozycja. I oczywiście można jeszcze, już to ćwiczenie pokazywałem, zastąpić to pierwsze ćwiczenie, które pokazałem, czyli wygięcie do tyłu w pozycji w leżeniu na do, przodem. Ta pozycja w jodze czasami nazywamy ją mini kobra albo kobra, jeżeli wyżej się uniesiemy. Czasami, jeżeli jesteśmy na przedramionach, można też nazwać to sfinksem. No tak wyglądamy, tak, jak taki sfinks pod piramidą w Gizie. Dobra. Możemy zastąpić to ćwiczenie yy, piłeczką. Już to już pokazywałem, tylko przypomnę. Bierzemy piłeczkę, bierzemy sobie poduchę, bierzemy coś, co nam yy, będzie mogło posłużyć za podpórkę pod biodra. Kładziemy się na plecach, podnosimy biodra do góry, kładziemy piłkę na wysokości mniej więcej kości ogonowej, kości krzyżowej, tak tutaj na, na bioderkach. Hop, prostujemy nogi i rozluźniamy się. I mamy lekkie, delikatne wygięcie do tyłu. I już jest dekompresja, i już czujemy się lepiej po całym dniu pochylania się do przodu. Tak? Możemy jeszcze dodatkowo wyciągnąć ręce, jeżeli chcemy. Możemy ręce dać wzdłuż tułowia. Wciągamy brzuch, pracujemy mięśniem poprzecznym brzucha, który jest taką twardą poduchą dla kręgosłupa z przodu. Stabilizuje nam kręgosłup. Wyobrażamy sobie, że podciągamy pępek do kręgosłupa. I z tej pozycji również nie wstajemy gwałtownie tułowiem do przodu, tylko uginamy nogi, podnosimy biodra, wyciągamy podpórkę, jakakolwiek by była, i przetaczając się na bok siadamy. Ostatnie ćwiczenie, również to nie jest ćwiczenie dla osób, które mają problem z wypadającym, tak zwanym wypadającym dyskiem, który jest wypychany w tył. To jest kołyska, ale tym razem kołyska troszkę inna niż ostatnio pokazywałem, bo tamta była dynamiczna, tutaj taka kołyska bardziej kontrolowana. Próbujemy się wyłożyć na plecy, podtrzymując się za y, nogi pod kolanami, ale bardzo powoli, tak? Czyli teraz podnosimy sobie nogi, teraz jak najwolniej staramy się wyłożyć, odkładamy łopatki, odkładamy głowę i próbujemy się powoli podnieść. Teraz będziemy musieli napierać rękoma do przodu, znaczy nogami, przepraszam, nogami do przodu i ręce też się zaczną nam prostować. I podnosimy łopatki do góry i wracamy do siadu. I ponownie. Hop, podwijamy kość ogonową. Wykładamy się na plecach, kładziemy głowę, łopatki, rozluźniamy tułów i prostując ręce, prostując, napierając nogami na dłonie, jak najwolniej podnosimy się do góry. I to byłaby moja propozycja dla Was na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, zdrowo. Niech moc będzie z Wami. Dziękuję bardzo za zajęcia i zapraszam na kolejne. Nie nudzimy się w domu, ćwiczymy. Dziękuję bardzo.